Rośliny mogą nas karmić, ubierać, chronić, leczyć i poprawiać samopoczucie. Ich wykorzystanie wymaga jednak ogromnej wiedzy. Len, konopie, zioła, rośliny znane od zarania dziejów, a jednak ciągle odkrywane są na nowo. Zaawansowane metody badawcze pozwalają na tworzenie nowych odmian, odkrywanie nowych właściwości i nowych kierunków wykorzystania tych roślin. Prawdziwy akt odkrycia nie polega na odnajdywaniu nowych lądów, lecz na patrzeniu na stare w nowy sposób. Marcel Proust. W dobie zwiększonej troski o środowisko i konieczności przeciwdziałania ocieplaniu klimatu rośliny włókniste i zielarskie zyskują nowy wymiar. Jako biosurowce stają się atrakcyjnym elementem biogospodarki i gospodarki w obiegu zamkniętym. W Instytucie Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich staramy się, by wszystkie prace naukowo-badawcze znalazły praktyczne wykorzystanie. Były odpowiedzią na potrzeby polskiej wsi i przemysłu. Naszą największą wartością jest kadra naukowo-badawcza oraz techniczna. To dzięki wiedzy i twórczej pracy Instytut otrzymuje za swoje osiągnięcia prestiżowe nagrody. Naukowcy z Instytutu Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich opracowują nowe, lepsze odmiany konopi. W zakładzie doświadczalnym w Pętkowie piękne okazy osiągają do czterech metrów wysokości. W ramach programu konopnego nasiona tych odmian znajdują chętnych nabywców między innymi w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Na polach w stanie Colorado kilkaset hektarów upraw daje dobre plony dzięki pracy naukowców z Poznania. Z wybranej młodej rośliny odcinane są fragmenty pędów lub pędy boczne. Każdy z nich trafia do odpowiedniej pożywki. W laboratorium Instytutu w hodowli in vitro prowadzone są prace nad wyselekcjonowanymi odmianami konopi. Dzięki temu zapewniona jest duża ilość wyjściowego surowca do badań. Nowe odmiany mają lepiej służyć nowym zastosowaniom konopi włóknistych. Sadzonki konopi rosną w plastikowych pojemnikach w pomieszczeniach zwanych fitotronami. Mają tu zapewnione najlepsze warunki do wzrostu. Jest intensywne oświetlenie, właściwa temperatura i wilgotność. Czy w sztucznych warunkach in vitro z udziałem regulatorów wzrostu, wszelkich dodatków i wysokiej wilgotności rośliny mają prawidłową budowę?
Obrazy spod mikroskopu są porównywane z atlasami anatomicznymi. Sprawdza się prawidłowo wykształcone włoski na skórce liścia konopi, czy roślina może prawidłowo oddychać lub pozbywać się nadmiaru wilgoci, o tym decydują wykształcone aparaty szparkowe. Czy w przekroju poprzecznym łodygi tkanka przewodząca jest właściwie zbudowana? Czy włókna łykowe zapewnią odpowiednią wytrzymałość całej rośliny? Doświadczenie i szczegółowa wiedza naukowców stanowią gwarancję, że uprawiana roślina da właściwe plony. Konopie uprawiane są w Polsce od wieków. Ich kwiaty zawierają wiele cennych substancji leczniczych, wykorzystywanych na przykład w łagodzeniu skutków stwardnienia rozsianego. Na polach zakładu doświadczalnego Lenkon w Stęszewie pod Poznaniem specjalistyczny kombajn zbiera same wiechy, czyli górną część łodyg z kwiatami. Kombajn jest prototypem, który został opracowany przez pracowników instytutu i mechaników z zakładu doświadczalnego. Zebrany materiał trafi do suszarni. Po wielu dalszych operacjach z wysuszonych kwiatów zostaną wydobyte cenne substancje. Powstanie ciemnozielony ekstrakt o charakterystycznym, cierpkim zapachu. W instytucie opracowano technologię pozyskiwania związków biologicznie czynnych o właściwościach leczniczych z konopi o niskiej zawartości molekuł środków psychoaktywnych. Susz z wiech konopnych przeciera się na sitach. Uzyskany proszek jest ekstrahowany w łaźni ultradźwiękowej. Otrzymany ekstrakt podlega precyzyjnej ocenie. Określane jest stężenie białka w ekstrakcie oraz innych substancji, które mogą wpływać na jego jakość. Po szczegółowych badaniach produkt jest wysyłany do firmy farmaceutycznej. W laboratoriach Pozlab z zachowaniem pełnej czystości ekstrakt z wiech konopi zamienia się w żel do zastosowań leczniczych. Po odważeniu odpowiedniej ilości wody i rozpuszczeniu w niej substancji żelującej dodawany jest kolejny rozpuszczalnik. Związki mogą wspomagać leczenie pacjentów onkologicznych. Ekstrakt ma właściwości przeciwbólowe, a jednocześnie obniża ryzyko związane z uzależnieniem i przedawkowaniem. Przez rozcieranie w moździerzu zielony ekstrakt staje się bardziej jednorodny. Następnie uzyskany roztwór jest zagęszczany przez dodanie substancji zmieniającej jego kwasowość. Wówczas uzyskuje on konsystencję żelu. W badaniach środki z kwiatów konopi wykazują działanie przeciwbólowe, przeciwzapalne, przeciwutleniające, przeciwskurczowe i antybakteryjne. Niektóre preparaty mogą znaleźć zastosowanie także w chorobach neurodegeneracyjnych. Są legalne i mogą być stosowane nawet u dzieci. W innych laboratoriach z nasion konopi pozyskiwany jest cenny olej. W sklepach już można kupić suplement diety o nazwie Hemp, który zalecany jest osobom chorym na raka, ciężką lekoodporną padaczkę, przewlekły ból, depresję i zaburzenia lękowe.
Od tysięcy lat konopie dawały paszę dla bydła, nasiona na olej i włókna na ubrania, sznurki, liny lub worki. Pora na żniwa. Na polu zakładu doświadczalnego Lenkon w Stęszewie specjalistyczny kombajn kosi konopie. Te rośliny mogą osiągać nawet cztery metry wysokości. To duża biomasa do wykorzystania, ale także szansa na uzyskanie długich włókien. Konstruktorzy zadbali o to, by rośliny automatycznie były cięte na równe odcinki i starannie układane na polu. Troskliwie zebrane fragmenty łodyg roślin przez stulecia były moczone w strumieniach, stawach lub basenach roszalniczych. To technologia tak zwanego roszenia sposobem moczenia, który umożliwia odklejenie włókien. Ta metoda ze względu na negatywny wpływ na środowisko nie jest stosowana w Europie od wielu lat. Po wysuszeniu, międleniu i wyczesaniu powstaje włókno. Teraz już nie przypomina zielonej, twardej rośliny, ale naukowcy z Poznania chcą otrzymać coś znacznie lepszego w technologii mniej uciążliwej dla otoczenia. W laboratorium trwają prace nad odklejaniem włókien w pojemnikach z przepływającą wodą. Dzięki takim pracom możemy obiektywnie ocenić stopień oddzielenia i wydobycia włókna. W skonstruowanej nowej aparaturze połączono zjawisko osmozy z ultradźwiękami, dzięki czemu może przebiegać szybciej i dawać lepsze efekty. Jednocześnie z wnętrza zbiornika nie wydobywa się przykry zapach. Zainteresowani już dziś mogą oglądać włókna uzyskane nową metodą. Są bardziej czyste, zawierają mniej paździerzy i znacznie są delikatniejsze od uzyskiwanych metodą tradycyjną. Len i konopie, nasze polskie złoto, dają nam cenne nasiona, ale przede wszystkim włókna. Tkane wyroby z lnu zalicza się do wyrobów ekskluzywnych, a odzież konopna jest poszukiwanym produktem na całym świecie. Naukowcy z Instytutu pracują nad tym, by w tkaninach lnianych i konopnych wzmocnić bioaktywne właściwości włókien oraz znaleźć dla nich nowe zastosowania. Dzięki nowoczesnej aparaturze prowadzi się badania właściwości włókna i wykonanych z nich wyrobów. Kontrolowanie zdolności wchłaniania wilgoci na różnych etapach procesu technologicznego pozwala na opracowanie technologii wytwarzania funkcjonalnych tekstyliów. Odpowiednie cechy nici zależą od właściwości włókien i sposobu przędzenia. Czy są wystarczająco wytrzymałe? Od tego zależy, czy będzie je można wykorzystać do produkcji innowacyjnych wyrobów. Dzięki współpracy Instytutu z firmą Świat Lnu możliwe jest wytworzenie prototypów nowych wyrobów. Przędze wytworzone z instytutowych konopi oraz przędze lniano-konopne stają się w procesie tkania osnową, która musi zostać dodatkowo wzmocniona. Każda nitka musi przejść przez nicielnicę, aby w procesie tkania uzyskać zaprojektowaną strukturę tkaniny.
Tkaniny po zdjęciu z krosna są poddawane wyrównywaniu struktury i zmiękczeniu tkanin bez użycia chemicznych środków. Wysokiej jakości odzieżowe tkaniny konopne stanowią wdrożenie prac realizowanych w instytucie, a zarazem stanowią nowe doświadczenie dla tkalni Świat Lnu. Czy nowe tkaniny spełnią oczekiwania klientów? Co zrobić, by stały się bardziej atrakcyjne, zapewniały pozytywny wpływ na skórę, komfort i estetykę? Maleńkie kawałki tkaniny w wysokiej próżni pokrywane są cienką warstwą prawdziwego złota. Wiązka elektronów zanalizuje powierzchnię i pozwala otrzymać informacje niezbędne do oceny wpływu procesów technologicznych na strukturę włókna i tkaniny. Tkaniny są odpowiedzialne za zapewnienie komfortu odzieży. W laboratorium Instytutu badane są właściwości biofizyczne tkanin. Za pomocą termicznej, pocącej się płyty, która jest modelem ludzkiej skóry, sprawdzana jest izolacyjność cieplna oraz izolacyjność pary wodnej. Czy w gotowej odzieży będzie nam przyjemniej i sucho? Czy opracowane struktury tkanin zapewnią skórze swobodne oddychanie? Czy sfunkcjonalizowane tkaniny ochronią nas przed szkodliwym działaniem promieni słonecznych? Z pomocą badań w podczerwieni analizowana jest struktura cząsteczek, elementów chemicznej budowy włókien. W połączeniu z analizą termograwimetryczną możliwa jest identyfikacja gazów wydzielanych podczas rozkładu termicznego materiałów. Tak powstają kosmetotekstylia. Mają działanie bakteriostatyczne, antyoksydacyjne, przyczyniają się do neutralizacji wolnych rodników znajdujących się na powierzchni skóry, poprawiają nawilżenie, kondycję skóry oraz gwarantują komfort i bezpieczeństwo użytkowania. Opracowane struktury tkanin zapewniają skórze swobodne oddychanie. Wpływ wyrobów tekstylnych wykonanych z funkcjonalizowanych tkanin na człowieka będzie można sprawdzić w praktycznym użytkowaniu. Badania wysiłkowe, analiza oddziaływania tkanin na skórę wskazują kierunek prac nad poprawą wyrobów. We wzorcowni firmy Świat Lnu w Kamiennej Górze trwa kolejna dyskusja, w jaki sposób wdrożyć do produkcji tkaniny z instytutowych konopi o wysokich walorach użytkowych. Firma specjalizuje się w produkcji wysokojakościowych tkanin lnianych oraz wyrobów z nich wykonanych. Dzięki współpracy Instytutu z firmą Świat Lnu możliwe stało się opracowanie tkanin konopnych o nietuzinkowych właściwościach. Dzięki połączeniu wielowiekowej polskiej tradycji upraw lnu i konopi, doświadczenia produkcyjnego i innowacyjnych rozwiązań tworzy się nowe przestrzenie w wykonywaniu tkanin, które są z jednej strony praktyczne w użytkowaniu, z drugiej modne i atrakcyjne. Tekstylia konopne są nowością w skali światowej i są poszukiwane na wszystkich rynkach. Polskie włókno jest oceniane jako najlepsze do zastosowania w tekstyliach wysokiej jakości.
Suche łodygi konopi w laboratorium Instytutu Włókien Naturalnych i Roślin Zielarskich staną się cennym surowcem, który znajdzie zastosowanie w wielu gałęziach przemysłu. Wiadomo, że włókna roślinne mają mniejszą gęstość niż powszechnie stosowane w kompozytach włókno szklane. Cały produkt będzie zatem lżejszy. W przypadku samochodów i samolotów ma to duże znaczenie. Włókna zapewniają także lepszą izolację cieplną i akustyczną, stwarzając komfortowe warunki użytkowania. Te drobno zmielone włókna i paździerze konopne zostaną połączone z tworzywem sztucznym lub polimerem biodegradowalnym. W procesie wytłaczania powstają przyjazne dla środowiska biokompozyty. W tych nowoczesnych urządzeniach można z nich wytwarzać przedmioty codziennego użytku, elementy wyposażenia wnętrz, części samochodów, elementy konstrukcyjne czy osprzętu elektrycznego. Od wielu lat Instytut współpracuje z firmą lotniczą Airbus. W samolotach takie kompozyty mogą znaleźć wiele zastosowań. Konopie zaczynają już latać. Nowe kompozyty muszą zostać wszechstronnie przebadane. Sprawdza się ich wytrzymałość mechaniczną, odporność na wibracje i wiele innych czynników. Będą przecież pracowały w miejscach narażonych na duże obciążenia. Ten niewielki budynek gospodarczy jest naprawdę niezwykły. Jego ściany zostały wypełnione paździerzami konopnymi, a stropy ocieplone matami izolacyjnymi wykonanymi z włókna konopnego. Dzięki odkrytej warstwie tynku każdy może sprawdzić, że konopie są znakomitym materiałem budowlanym. Ściany są lekkie, ale zapewniają bardzo dobrą izolację termiczną.